Witam na kanale W M Foxtrott Dronem w ciekawe miejsca. Dzisiaj, korzystając z pogodnych dni, jakie zafundował nam luty, postanowiłem Was zabrać do położonej w Beskidzie Niskim miejscowości Ropa. Miejscowość ta była już przeze mnie wzmiankowana w niewielkim zakresie w jednym z poprzednich filmów. Teraz postanowiłem ją nieco przybliżyć. Ropa to gmina wiejska położona około jedenaście kilometrów na południowy zachód od Gorlic i dziewięćdziesiąt pięć kilometrów na południowy wschód od stolicy województwa, czyli Krakowa. Gmina zajmuje powierzchnię czterdzieści dziewięć kilometrów kwadratowych, a według danych z trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na jej terenie zamieszkiwało wówczas pięć tysięcy pięćset trzynaście osób. W skład gminy wchodzą trzy sołectwa: Ropa, Łosie i Klimkówka. Gmina graniczy od zachodu z gminą Grybów, znajdującą się już w powiecie nowosądeckim, od wschodu z gminą Gorlice, zaś od południa z gminą Uście Gorlickie. Cały teren gminy znajduje się w dolinie rzeki Ropy, w otoczeniu wzgórz Beskidu Niskiego. Wieś określana jest bramą Beskidu Niskiego, a jej położenie na skrzyżowaniu ważnych traktów komunikacyjnych sprawia, że turyści przybywający od strony Nowego Sącza i Tarnowa w tę część Beskidów przejeżdżają właśnie przez Ropę. Herb Ropy stanowi tarcza typu hiszpańskiego. Uwidoczniona w herbie lampa odnosi się do naftowych tradycji miejscowości wchodzących w skład obecnej gminy Ropa, albowiem na tych ziemiach aptekarz Ignacy Łukasiewicz dokonywał pionierskich wynalazków. W drugiej połowie dziewiętnastego wieku był on właścicielem pierwszej w Polsce rafinerii naftowej, która powstała właśnie w Ropie. Początki historii miejscowości Ropa sięgają czasów króla Kazimierza Wielkiego. Ropa jako wieś królewska ulokowana została na prawie niemieckim i do końca piętnastego wieku wraz z osadami Łosie i Klimkówka stanowiła część dóbr rodu Gładyszów nazywanych Dominum Ropae. W tysiąc pięćset dwudziestym ósmym roku miejscowość przeszła w ręce Spytka Jordana. W tym też roku reaktywowano w Ropie parafię. W wieku dziewiętnastym i dwudziestym wieś Łosie zasłynęła z maziarstwa, czyli produkcji sporządzanej z ropy naftowej specjalnej mazi służącej do smarowania osi wozów i powozów.
Do najważniejszych elementów krajobrazu kulturowego wsi zaliczyć należy zespół dworski wraz z dworskim parkiem krajobrazowym, z zachowanym starodrzewem oraz z pomnikiem grunwaldzkim z tysiąc dziewięćset dziesiątego roku wzniesionym w pięćsetną rocznicę bitwy pod Grunwaldem. Pierwotny dwór w Ropie został wzniesiony w szesnastym wieku przez właścicieli wsi, rodzinę Brzeńskich. Dwór pełnił wówczas rolę budowli obronnej. W osiemnastym wieku dobra przejęła rodzina Domarackich. Jednakże ze względu na liczne napady i rabunki beskidnickich zbójów, rodzina ta opuściła wieś i przeniosła się do innej siedziby. Następnie opuszczony majątek wraz z dworem stał się własnością starosty bieckiego Wilhelma Siemieńskiego i jego rodziny. W tysiąc osiemset trzecim roku syn Wilhelma dokonał rozbudowy i przebudowy dworu. Powstał budynek w stylu barokowo-klasycystycznym, wzniesiony na planie wydłużonego prostokąta, nakryty dachem łamanym. W sąsiedztwie obiektu powstał także lamus oraz dwie murowane oficyny. Pełniły one funkcję kuchni i zaplecza gospodarskiego dla uroczystości i przyjęć odbywających się we dworze. Trzeba nadmienić, że dwór sprawą właścicieli gościł znakomite osoby, w tym między innymi Ignacego Łukasiewicza, prezydenta Rzeczypospolitej Ignacego Mościckiego, czy też premiera Eugeniusza Kwiatkowskiego. Od około roku tysiąc osiemset pięćdziesiątego dobra i dwór w Ropie często zmieniały właścicieli. Dwór z biegiem czasu popadał w coraz większą ruinę, kolejni nowi właściciele nie posiadali bowiem wystarczających nakładów finansowych na remont i utrzymanie dworu. Dopiero na początku dwudziestego pierwszego wieku sytuacja dworu uległa znaczącej zmianie i poprawie. Zabudowania dworskie wraz z przyległymi gruntami zostały zakupione przez prywatnego właściciela. Podjął się on gruntownego remontu kompleksu dworskiego z przeznaczeniem na centrum hotelowe i restauracyjne. Kolejny warty odwiedzenia obiekt zabytkowy to drewniany kościół rzymskokatolicki pod wezwaniem świętego Michała Archanioła zbudowany w tysiąc siedemset sześćdziesiątym pierwszym roku z fundacji Petroneli i Wilhelma Siemieńskich. Około tysiąc osiemsetnego roku do nawy dobudowane zostały dwie murowane kaplice zwieńczone wieżami, kolumnowy portyk z siedemnastego wieku z rzeźbami przedwojennego artysty Antoniego Hybla oraz chrzcielnica z tysiąc sześćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Pokazany na filmie kościół to świątynia wzniesiona w stylu barokowym ze zwieńczeniami nawiązującymi do łemkowskiej architektury cerkiewnej.
Tuż obok zabytkowego kościoła znajduje się okazały budynek szkoły podstawowej numer jeden w Ropie. Historia tej szkoły jest bardzo bogata i sięga połowy dziewiętnastego wieku, kiedy to na mocy rozporządzenia przewielebnego konsystorza przemyskiego pierwszym prowizorycznym nauczycielem i kierownikiem szkoły trywialnej w Ropie został Piotr Drzygiewicz. Uwagę przyciąga piękny szkolny stadion sportowy zlokalizowany z tyłu budynku, którego dłuższy bok przylega bezpośrednio do przepływającej przez miejscowość rzeki Ropa. Na zwrócenie uwagi zasługuje także cmentarz wojenny numer siedemdziesiąt dwa z pierwszej wojny światowej, zaprojektowany przez Hansa Mayera. Obiekt znajduje się na cmentarzu parafialnym i zajmuje powierzchnię około stu dwudziestu metrów kwadratowych. W sześciu zbiorowych oraz szesnastu pojedynczych grobach pochowanych zostało prawdopodobnie trzydziestu siedmiu żołnierzy, w tym sześciu Rosjan i trzydziestu jeden Austriaków. W sąsiedztwie cmentarza parafialnego znajduje się obecny kościół parafialny, który został wybudowany w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt. W ołtarzu głównym umieszczono obraz Matki Boskiej z Dzieciątkiem z osiemnastego wieku, przeniesiony z byłego zabytkowego już kościoła parafialnego. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny film.